Ej, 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 5 zł, jak ktoś rysuje pisiorek na tablicach. 5 zł ci dam.
5 zł?
Pani profesor Marta wymyśliła, że mamy rysować te cipki i pindole.
Okej, pamiętasz naszą ostatnią lekcję?
O czym to było? To po angielsku mam? Dick, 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 dick. No to dick mi wyszło.
To ja poprowadzę lekcję to be or kurwa not to be. Tego też nie słyszałeś?
Kalkulatorek to jest najważniejsza rzecz.
A się ma to chować?
Na pewno mi zaraz zabierze, a z cycków mi nie będzie wyciągał, nie?
Pani profesor, bo mnie nurtuje cały czas jedno i to samo pytanie. Po co mi to jest wszystko do życia?
Ale to wygląda jak węgrzenie. Co się dzieje tutaj?
Lecimy, lecimy, lecimy.
Michał, ty nie ćwiczysz?
Nie ćwiczę.
Pani wróżka przyprowadziła swojego kolegę.
Strach miałam wyjść się przedstawić temu chłopu, bo mówię, no odebrało mi konkretnie język. Witam panie profesorze, witam wszystkich zebranych tutaj w klasie. Tu czułam taki susz, jakbym co najmniej tydzień imprezowała.
No Alina i Balladyna to siostry, tak? No i Alina zabiła Balladynę albo Balladyna Alinę, nie wiem, nie wiem jak... No, jakoś tak.
A coś takiego krótkiego, co ma mało stron?
Krótkie, co ma mało stron, Treny Kochanowskiego.
Gdzie, co?
Treny Kochanowskiego mają najmniej stron.
Marysia, powiedz mi, jak nie ma rozprawki do dywizjonu?
Właśnie nie wiem.
Ty, ale ja sobie wybrałem tą lekturę, to nawet sobie nie żartuj.
No właśnie, no nie ma tego tu.
Ojciec,
Ty, ale ja jestem w czarnej dupie, rozumiesz? Ja tego nie zrobię sam.
Wiem, że on woli dupka chlebka, nie środku.
Myślę, że ona po prostu nie wiedziała, czym jest rozprawka.
I on nie wie, że ja też lubię dupka chleba, tylko mu oddaję cały czas. Ja tutaj nie rządzę, dzięki Bogu. Ktoś mi robi obiad, ktoś mi powie, gdzie ja mam iść. Pozwolę na to, żeby być taka. Cześć, nie wiem, <laughs> takie fajne.
Ile czytania, ej, no nikt nie umawiał się ze mną na czytanki.
Przeczytałaś pierwszą stronę? No ja na razie zaglądam.
Ja nawet nie rozumiem ta pytania.
Słuchaj, imię i nazwisko napisz, to już jest jeden plus, nie?
Ej, słuchajcie, nie rozmawiamy, tak? To jest sprawdzian, no co wy robicie tutaj?
Ej, a nie masz na przykład takiego obrzydzenia, że dotykasz tę materacę?
Ja mówię, że nie, że się
Weź się, chodź, chodź, weź się tylko powąchaj. Ja nie wiem, co ja mam z tymi materacami, bo ja na przykład jak chodziłam do szkoły, to nie przeszkadzały mi te materace.
O czym dzisiaj myśmy, żeśmy mówiliśmy?
Nie mam pojęcia, szczerze.
Nie, ona nie wie, bo się drzemła w tym czasie. Parę osób się drzemło, widziałem to.